Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj postanowiłam nagrać filmik, jak wybebeszam, czyszczę torebki po herbacie. Jakiś czas temu pokazałam kilka projektów z barwieniem herbatą, kawą. Poprosiłam też wszystkich w rodzinie, żeby zbierali dla mnie papierowe torebki od herbat różnego rodzaju. I tak dostaję partiami, więc co jakiś czas siadam i masowo czyszczę sobie te papierki. Ktoś może się zastanawiać po co, więc już wyjaśniam. Ten papier nie dość, że już jest barwiony herbatą, to świetnie nadaje się do użytku w kolażach różnego rodzaju, a także do robienia tekstur w tłach, na przykład mix mediowych. Zatem uznałam, że warto sobie zrobić zapasik, zanim zacznę tworzyć więcej projektów związanych z właśnie użyciem tego akcesorium. Torebki od herbaty są różne i jakby w różny sposób je opróżniamy. Widziałam, że niektóre osoby robią to na mokro. Ja osobiście, pomimo że ten papier jest jakby wytrzymały, jakby nie ufam temu zabiegowi na mokro. Boję się, że papier mi się porozrywa, a zawsze chcę mieć jak najwięcej pełnych arkusików. W związku ze związkiem wolę wysuszone torebki. Dodatkowo, tak jak widzicie, fusy wrzucam sobie do miseczki, co można wykorzystać razem z farbą akrylową, pastą teksturową czy medium żelowym i też w projektach mixed media przyda się do tak zwanych tekstur. Myślę, że byłyby takie fusy idealne do efektu rdzy. Jeszcze tego nie testowałam, bo zostawiam sobie tylko po to, żeby właśnie to sprawdzić i przetestować.
Ale tak, no muszę mieć jakiś projekt związany z tym, żeby to zrobić. Tego typu torebki to jest <laughs> te moim zdaniem no, są najgorsze do opróżniania, dlatego że no, są klejone w kilku miejscach. Nie są składane i zgrzewane, tylko są właśnie klejone, przez co no, dużo, dużo, dużo się traci. Jak widzicie, ja tutaj sobie rozrywam, niemniej jednak można po prostu obciąć końcówki i zostawić te torebki jakby tunelowo, bo tutaj niestety no, rozrywają się bardzo, bardzo łatwo. Nie chce się ten papier ładnie rozprostować. Dlatego osobiście polecam jakieś zwykłe właśnie takie albo przeplecione sznureczkiem, albo tak jak kiedyś było z taką małą zszyweczką. Te przeplecione sznureczkiem, jak widzicie, jest bardzo szybko rozwiązać. Na początku robiłam to paznokciem, ale żeby szybciej mi szło, zaczęłam wykorzystywać pensetę i jest to bardzo, bardzo <laughs> szybkie. Możliwe, że niebawem pojawi się filmik ze sposobem wykorzystania torebek, bądź jak z nich zrobić dodatkowe akcesorium. Także zapraszam do śledzenia mojego kanału. Nie nagrywałam całości. Postanowiłam nagrać poszczególne jakby sekcje, więc pracowałam taśmowo. Najpierw wyjmowałam sznureczki, teraz rozdzielam papierki i wysypuję fusy. Z kolei z tych kwadratowych torebek czy okrągłych wysypuję to nie rozrywając, tylko rozcinając delikatnie przy krawędzi torebeczkę, ponieważ ona dookoła jest sklejona, tak jak te wcześniejsze klejone torebki. Osobiście no, jakby mam w głowie mniej pomysłów na te torebki klejone niż na takie właśnie składane, tradycyjne, więc wolę tego typu torebusie.
Jak widzicie, trochę tego nazbierałam. Fusy, jak powiedziałam, zamierzam przetworzyć na teksturę. Torebki są posortowane do wykorzystania w przyszłych projektach. Tak samo pozbierałam etykietki ze sznureczkami, bo mogą mi się idealnie przydać w junk journalach czy w kolażach, które tworzę. To w sumie wszystko na dziś. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku recyklingowym czy twórczym. Mam nadzieję, że Was zainteresuje. A tymczasem się żegnam. Pa!